Pozytywizm prawniczy to taka szkoła nauki prawa, wedle której to, co nas obowiązuje, prawo nas obowiązujące, pochodzi wyłącznie od człowieka. A konkretnie od władcy, od suwerena, od parlamentu, od króla, który ogłosi w sposób właściwy nowe przepisy i następnie wdroży je w życie. Nie istnieje zatem żaden inny porządek, porządek prawny. Nie istnieje moralność, która byłaby źródłem zobowiązań. Pra- System pozytywistyczny prawniczy triumfował na początku dwudziestego wieku, ale jego okresem wielkiego bankructwa była Trzecia Rzesza Niemiecka. Wówczas okazało się, że system oparty wyłącznie na prawie stanowionym, odrzucający moralność, prowadzi do największych zbrodni. Dlatego po drugiej wojnie światowej na nowo godzono ze sobą pozytywizm prawniczy i system prawa naturalnego.